Fabryka Słów przedstawia Wiedźmy. Antologia opowiadań. Arkady Saulski. Zwiędły kwiat. Czyta Wojciech Żołądkowicz. Pamiętam cię doskonale. Delikatne rysy, skóra tak gładka, że sprawiająca wrażenie, jakby była z porcelany. Czujne, mądre oczy, pełne miłości i oddania. Dłonie maleńkie, zgrabne, zręcznie kreślące kaligrafię na papierze. Cichy głos. Pamiętam cię, nigdy nie zapomnę. Moja najdroższa Hano. Mężczyzna wjechał na wzgórze i zatrzymał konia. Obserwował leżącą niżej wieś i okolice. Zaiste ludzie, którzy wskazywali mu drogę, mieli rację. Wioska Nagano była uboga i podła, zaś okalające ją pola uprawne zaniedbane, martwe. Zachmurzone niebo miało barwę brudnego żelaza. Ichigo poklepał zmęczonego konia po karku, sięgnął do zaczepu przy siodle i zdjął zeń bulgoczącą tykwę. Odkorkował, upił jeden łyk, potem drugi. Zaburczało mu w brzuchu. Był głodny. Głodny, o tak. Ciekawe, czy zaspokoi głód w tej podłej wsi. Ktoś tam na dole musiał go dostrzec. Mignął jeden ludzki kształt przy wyjściu z chaty, potem drugi. Chłopi przyglądali mu się uważnie. Samotnemu, odzianemu jak ronin jeźdźcowi na wzgórzu. Widzieli ubrudzony słomkowy kapelusz, ciemne kosoe okrywające ciało. Słomkowej peleryny Mino raczej z tej odległości nie widzieli. Podobnie jak pełnego zestawu daishio obciążającego pas. Zjechał ze wzgórza powoli, chcąc zrobić na prostych kmiotkach jak największe wrażenie. Wjechał między podłe chatki i zatrzymał się wreszcie na samym środku wioski. Gdzieś w oddali wybrzmiał grom. Będzie burza, w najlepszym razie deszcz. Ichigo nie chciał tu czekać i moknąć. Wyjść! Ryknął na całe gardło. Wyjść, pokazać się! Nie musiał się im przedstawiać, nie miał takiego zamiaru. Bez względu na to, co zaszło w przeszłości, bez względu na wszystko, był samurajem. I to ci chłopi mieli mu wyjść na spotkanie, okazać szacunek, zaproponować gościnę, napoić i nakarmić. To był ich psi obowiązek.
W okienkach chat migały przestraszone twarze. Widzieli teraz miecze bardzo wyraźnie. Dobra, zadbana broń. Kimkolwiek był człowiek, który odwiedził ich osiedle, dbał o oręż. A to znaczyło, że umiał walczyć, umiał zabijać. Ktoś wreszcie wynurzył się z jednej z chat. Mężczyzna był dobrze zbudowany, ale i tak kulił się pod spojrzeniem samuraja. Zgarbiony podszedł powolutku, a potem skłonił się głęboko. Szlachetny panie, odezwał się, witaj w wiosce Nagano. Jestem Keikuchi, niejako przewodzę tym ludziom. Niejako? Pan Katumori nie wyznaczył nowego sołtysa po śmierci starego. Czekamy. To się jeszcze naczekacie, pomyślał Ichigo. Uznał, że zrobił na tych ludziach wystarczające wrażenie. Teraz, gdy czuli lęk i respekt, mógł zacząć wywoływać w nich bardziej ciepłe odczucia. Jestem Sendai Ichigo, przedstawił się. Przebyłem długą drogę do waszej wsi. Witamy cię, o szlachetny panie. Czy przynosisz wieści od naszego ukochanego daimyo pana Katumori? Nie, choć przybywam z jego dworu. Mam tu sprawę do załatwienia, osobistą sprawę. Nie z tobą i z nikim z wioski. Z waszą panią, prawdziwą panią. Z, z nią? Tak. Zeskoczył z siodła, stanął blisko chłopa, górując nad nim. Zaprowadzisz mnie do niej. Zrobisz to, prawda? Ugościli go najlepiej, jak umieli. Podali ryż, soję, pieczoną rybę, mięso. Keikuchi wyciągnął nawet maleńką, zakorkowaną buteleczkę sake spod desek podłogi. Posiłek skromny, lecz jak na tę zapadłą wieś niemal królewski. Ichigo jadł z apetytem. Pierwszy prawdziwy posiłek od dwóch, nie, trzech dni. Wcześniej tylko suche rybne chrupki i krzepiący napój z tykwy. Czuł, że może się nieco rozluźnić. Chłopi zajęli się jego wierzchowcem, szczotkowali brudną sierść zwierzęcia. Samuraj zdjął kapelusz, odwiesił pelerynę. Odciążył też pas, odkładając katanę i tanto pod ścianę, w zasięgu ręki mając jedynie krótkie wakizashi. Nie spodziewał się agresji ze strony chłopów, ale gdyby... Cóż, krótka broń szybko ich uspokoi. Żona i córka Keikuchiego uwijały się przy palenisku, co jakiś czas kładąc przed mężczyznami nowe miski z ryżem, uzupełniając wodę w czarkach. Ichigo jadł w ciszy. Doskonale zdawał sobie sprawę, że im dłużej milczy, tym większy wywołuje niepokój w gospodarzu. W końcu postanowił przerwać to kręcenie nożem w ranie. Odstawił czarkę z herbatą, spojrzał na Keikuchiego.
Wasza wioska to zaiste niesamowite miejsce, zaczął. Niesamowite? To znaczy? Ichigo wykonał nieokreślony gest dłonią. Martwe pola, brudne stawy rybne, nie słychać odgłosów zwierząt, a jednak jest i ryż, i mięso, i ryba. Za każdym razem wskazywał pałeczkami daną rzecz na niskim stole. Jest tego aż w nadmiarze i ty doskonale wiesz skąd, wiesz czyje to dary i wiesz, że i ja wiem, Keikuchi. Chłop zadrżał wyraźnie, skulił się pod spojrzeniem samuraja. Dziwnego, odzianego jak ronin samuraja, który przybył do wioski, znając ich największą tajemnicę, wiedząc o ich prawdziwej pani. Gdzie ona jest? Zapytał Ichigo. Gdzie się ukrywa? Panie, ja... To nie jest prośba. Chłop sflaczał. Negocjowanie z tym człowiekiem nie miało sensu. Mógł co najwyżej wyjaśnić mu, ubłagać, przekonać, że nie warto. Nasza pani Jorogymo, ona czuwa nad nami od dawna. Gdy daimyo ruszyli na wojnę wiele lat temu, wioskę spalono, wielu ludzi zamordowano. Mojego ojca samurajowie pana Datku ścieli tak jak stał. Byliśmy zrozpaczeni. Wiesz przecież, panie, że inne sioła są daleko stąd, a do pałacu pana Katumori nie przyjęto by nas. Wtedy ktoś udał się na wzgórza i... odnalazł ją? Raczej ona jego. Panie, zrozum, ona chciała nam pomóc. Do dziś pomaga. Nie musimy pracować w polu ponad siły, bo ona dostarcza plonów. Dość by starczyło koku i dla pana Katumori. Nasz ukochany daimyo nigdy nas nie odwiedza, bo i po co? Zawsze płacimy daninę, zawsze na czas i na wszystkie święta. Tak, wiem. Jesteście wzorem dla dworu, gdyby tylko wiedzieli, jaka jest prawda. No co by było, gdyby się dowiedzieli? Zapytał złośliwie wojownik. Wiesz, panie, szepnął kmieć. Wiedział. Katumori wysłałby samurajów, wyrżnął mężczyzn, kobiety pohańbił i też zabił. Spaliłby wioskę do gołej ziemi. Ich pani byłaby panią popiołów. Tym bardziej masz powody, bym po powrocie do mojego pana milczał, czyż nie? Mam. Pomogę ci, panie, ale wiedz, że pani Jorogymo, wiedz, że ona wymaga zapłaty, ofiary. Wasz poprzedni sołtys? Tak, ale panie, on chciał sam, poszedł sam. Był stary, zbliżał się jego koniec, a że kochał nas, to się poświęcił. Pamiętamy o nim. Nigdy nie zapomnimy.
Ichigo upił łyk herbaty, analizował słowa chłopa. W końcu odstawił naczynie i spojrzał na Keikuchiego. I ja mam prośbę do twej pani. Nie martw się, mam czym zapłacić. Uśmiechnął się. Paskudnie. Nigdy nie zapomnę tej chwili, gdy nasze spojrzenia spotkały się po raz pierwszy. Odbierałem wtedy swój pierwszy miecz, a ty zasiadałaś wśród dam dworu. Komnata była jasno oświetlona, więc widzieliśmy się wyraźnie. Ukląkłem, odebrałem oręż, pochylony wymówiłem słowa przysięgi wiecznej wierności, a ty wachlowałaś się, jakby ta sprawa w ogóle cię nie dotyczyła. W końcu jednak popatrzyłaś na mnie i wszystko było w tym spojrzeniu. Przysięgam ci, to ja, wierny Sendai Ichigo. Dokończyłem. Zerknąłem jeszcze raz w bok, a ty, jak mi się zdało, skinęłaś głową, jakby z uznaniem. Jak długo trwał od tamtej pory ten nasz taniec spojrzeń i niedopowiedzeń? Słów pozornie rzuconych z uprzejmości, lecz przecież skrywających tyle znaczeń, znanych tylko nam dwojgu? Muśnięć dłoni gdzieś tam, gdy mijaliśmy się w pałacowych korytarzach? A potem rozstanie. Niezwyczajne rozstanie dwóch serc, lecz coś o wiele gorszego, straszniejszego. Rozstanie ostateczne, takie, które przynosi jedynie śmierć. Najdroższa Hano. Nie mogłem się z tym pogodzić, nigdy się nie pogodziłem. Stygnące dłonie, nieruchome oczy, usta, rozwarte tak, jakbyś chciała jeszcze coś mi rzec. Nie pogodzę się z tym nigdy. Odzyskam cię. Odzyskam. Keikuchi wprowadził go między wzgórza, tam gdzie stały prymitywnie wykonane domki dla duszków i lampy. Była też usypana z białych kamyczków ścieżka wijąca się między ścianami pagórków i skałami. Chłop doprowadził go do ciemnego wejścia jaskini, ale potem powiedział, że dalej nie pójdzie, choćby Ichigo groził śmiercią jemu i całej wiosce. Był naprawdę przerażony. Samuraj machnął dłonią, odprawiając go. Sprawdził, czy zestaw Daishio jest dobrze podwieszony, po czym zagłębił się w mrocznej czeluści. Rzeczywiście, łatwo było odnaleźć drogę. Jaskinia wiodła stromo w dół niczym studnia, po czym droga stawała się wygodniejsza. Nie trzeba było już pełznąć, lecz dało się iść nawet będąc wyprostowanym. Ichigo spodziewał się chłodu i wilgoci, ale w pieczarze było wręcz gorąco. Pocił się, ocierał rękawem czoło. Szedł głębiej i głębiej, macając dłońmi w ciemnościach. Dotknął czegoś włochatego, co odskoczyło spod palców.
Rozbłysnął ognisty pomarańcz. Pająk! To był pająk. Jego ciałko zaświeciło blaskiem, po chwili pojawiły się kolejne, krążyły po skalnej podłodze, ścianach, nierównym suficie, ruszyły jakby kierowane jedną myślą w tym samym kierunku, oświetlając samurajowi drogę. Prowadzą mnie, pomyślał Ichigo. Szedł za nimi, tym razem podróż nie trwała długo. Jaskinia stawała się większa i większa. Pająki wlazły na wyższe partie ścian, a mężczyzna wszedł do wielkiej sali. Stąd już nie było wyjścia. Włochate, pomarańczowe kształty zatrzymały się, jakby wyczekując. Wtedy się zjawiła. Ichigo czytał o tym, jak może wyglądać pani wioski, lecz pisma uczonych mędrców i świętych mężów nie oddawały nawet małej części przepięknej grozy oblicza Jorogymo. Była uczepiona u samej góry wielkiej sali. Jej odnóża, białe i chude, były ni to ludzkie, ni pajęcze, połamane kilkoma stawami, wczepione w kamienie. Łączyły się z bodaj najzgrabniejszym ciałem, jakie samuraj w życiu widział. Jędrne, pełne piersi, kuszące krągłości ud, płaski brzuch bez śladu zbędnego tłuszczu. Głowę kobiety okalały długie, czyste, czarne włosy, a jej oblicze było z jednej strony zmysłowe i piękne, z drugiej straszliwe, wykrzywione w upiornym uśmiechu. Zachichotała, zsunęła się po skalnej ścianie. Skuliła tylko po to, by zmaterializować przed nim już jako normalna, ludzka kobieta odziana w białe kimono, cnotliwie skrywające jej kuszące kształty. Wyciągnęła dłoń i musnęła jego policzek, a on był zbyt wstrząśnięty, by się cofnąć, odepchnąć ją. Jej dotyk był czuły i delikatny. Jakże przystojnego mężczyznę przysłali mi wieśniacy, rzekła cicho, głosem niskim, wibrującym od ledwie skrywanego podniecenia. Cóż to za łakomy kąsek? Rzeknij mi, przystojny mężu, jak mam cię zwać. Spędzimy ze sobą trochę... dużo czasu. Fabryka Słów dziękuję za wysłuchanie audiobooka. Nagranie i realizacja Audioteka.